Powiadają w dolinie, że pewien elf wstał rankiem z pomysłem tak dziwnym, że liście aż spadły z drzew. Dość elfiej dumy, dziś będę człowiekiem. I w całym borze słychać było tylko o nie. Wziął nożyczki, przyciął włos, aż cały las dostał wstrząs. Ucho chowa za kaptur mgłach, choć wciąż błyszczy jak księżyc w snach. Stanął przed lustrem, to musi zadziałać, nikt się nie pozna, od ludzka postać. A stary mag, widząc ten czyn, mruknął: chłopcze, wciąż lśnisz jak dąbny syn. Niech ludzie myślą, że jestem swój, choć wzrost mam metr dziewięć i łuk jak wół. Schowałem uszy, poprawiłem brwi, lecz duma elfa zawsze lśni. Hej! Przyszedł do miasta, by wtopić się w tłum, lecz wszyscy patrzą, czemu świeci mu strój. To zwykła tunika, krzyczał z rozpaczą, a człowiek pyta: czemu mówisz jak z bajtą? W tawernie chciał zamówić piwo, lecz rzekł melodramatycznie: napój żywiołów żywych. A karczmarz spojrzał jak na ducha z gór. Chłopie, tyś elf i to taki z gór. Niech ludzie myślą, że jestem swój, choć wzrost mam metr dziewięć i łuk jak wół. Schowałem uszy, poprawiłem brwi, lecz duma elfa zawsze lśni. Hej! Ćwiczył chodzenie po ludzku i prosto, a wyszło jak taniec w zaroślach radości. Próbował przeklinać jak ludzki wojak, lecz wyszło: o szyszko borowa, noc cię połknie. Mag, widząc to wszystko, rzekł wreszcie łagodnie: Chcesz być człowiekiem, to proste, synu, nie w uszach rzecz, nie w długości włosa, lecz w tym, że młot ci spadnie, a ty powiesz: trudno bywa. Niech ludzie myślą, że jestem swój, choć wzrost mam metr dziewięć i łuk jak wół. Choć uszy chowam, choć zmieniłem styl, to serce elfa zawsze lśni. Daj, daj, daj. I tak do dziś w dolinie mówią, że kiedy elf postanawia być kimś innym, las śmieje się pierwszy.